Hej, miśki, się rzeczywiście dziś witam dzisiaj w kolejnym filmu na tym kanale i właśnie w tym filmie zajmę się tematem, którego tutaj się po raz kolejny, już po właśnie ostatnim filmiku rzeczywiście na tam Forgotten Island, czyli nowej animacji DreamWorksa, spodziewałam się, że nic mnie po prostu nie zaskoczy, że rzeczywiście no, żaden news z Disneya, z Pixara, czy z czegokolwiek tak bardzo mnie nie zaskoczy. I mimo, że ten news nie jest jakiś dla mnie szczególny, to jednak po dowiedzeniu się o nim więcej, rzeczywiście na temat tego shorta, no, bo to jest nowy short, jak się okazuje, z jednego z najważniejszych studiów filmowych, nie powiem którego, ale jednak kiedy się właśnie dowiedziałam więcej o tym shorcie niż wcześniej, wiedziałam kilka dni wcześniej, bo po kilku dniach ich się dowiedziałam mniej więcej, a mianowicie kilka minut wcześniej, rzeczywiście przed nagraniem tego filmiku, rzeczywiście no właśnie no, dowiedziałam się więcej o tym shorcie, no i powiem wam, że nie jest to jakiś mój cup of tea, rzeczywiście, jeśli chodzi o oryginalne shorty, bo ja bym wolała coś więcej z jakiejś franczyzy, ale jednak biorąc pod uwagę na przykład franczyzę Frozen, teraz jest bardzo beznadziejna i nie idzie w dobrym kierunku, no to na przykład oryginalne shorty i oryginalne produkcje to jest to, czego nam trzeba. I mimo, że ja bym wolała pełnometrażowe filmy niż shorty, no to jednak shorty to też jest naprawdę coś naprawdę fajnego, kiedy nie mamy pełnometrażowego filmu rzeczywiście na oryginalnego, tylko na przykład sequel. A więc jakby no właśnie chciałabym dzisiaj opowiedzieć o nowym właśnie rzeczywiście shorcie, który z początku wydawało się po prostu, że to będzie short Pixara, ale jednak później się okazało, że nie jest to short Pixara według powszechnej opinii tych, co to pisali o tym shorcie, a jednak będzie to short Walt Disney Animation Studios, czyli takiego normalnego, zwykłego Disneya, normalnego w wielkim cudzysłowie, bo każde studio jest normalne, ale jednak rzeczywiście jakby właśnie będzie to nowy short z Walt Disney Animation Studios, który według właśnie doniesień pewnego rzeczywiście jakby no właśnie pewnego insidera, o którym powiem za chwilę, będzie właśnie puszczany w kinach przed Zwierzogrodem 2, a więc jakby właśnie no już od kilku lat rzeczywiście nie mieliśmy jakiegoś wielkiego shorta rzeczywiście przed filmem, który by zachęcał nas do obejrzenia tego filmu, bo właśnie przed Rają w 2021 roku mieliśmy właśnie Us Again, kiedy pandemia już w miarę się skończyła, no i rzeczywiście jakby właśnie mieliśmy Raję Ostatniego Smoka w kinach. Jakieś kilka miesięcy po tym, jak rzeczywiście jakby właśnie Raja Ostatni Smok wylądowała rzeczywiście na niektórych serwerach i po prostu rzeczywiście jak ludzie udostępniali ten film. Na co ja się załapałam i szczerze nie żałuję, bo to jest naprawdę fajne wspomnienie, gdy Raję mogłam obejrzeć wcześniej, ale rzeczywiście jakby właśnie rzeczywiście no od 2021 roku nie mieliśmy właśnie rzeczywiście kompletnie żadnego shorta, który by leciał rzeczywiście w kinach przed jakąś animacją Disneya czy Pixara. Właśnie w 2021 roku rzeczywiście mieliśmy właśnie Us Again, czyli właśnie rzeczywiście short właśnie przed Rają. Rzeczywiście właśnie w 2021 roku po raz kolejny mieliśmy właśnie Far From Tree, czyli krótkometrażówkę o szopach braczach, którą rzeczywiście właśnie leciała przed Encanto. Jednak właśnie przy Wishu, przy Vaianie 2 oraz przy Dziwnym Świecie nie mieliśmy właśnie rzeczywiście kompletnie żadnych krótkometrażówek, które by jakoś napędzały hype na ten film, promowały, które by przynajmniej dawały taką dodatkową atrakcję, jeśli chodzi właśnie o rzeczywiście filmy Disney i Pixara, bo Z Pixarem też szczerze nie mieliśmy już właśnie od jakichś 2 lat rzeczywiście shortów, nie licząc właśnie rzeczywiście właśnie krótkometrażówki o Carlos od lotu, która była przed Między nami żywiołami, no to jednak nie mieliśmy żadnego shorta rzeczywiście od jakichś ponad 3 lat, już rzeczywiście od czasów co w gra, czyli 2020 czy tam 2021 roku, zależy, czy to była premiera Disney Plus czy w kinach polskich, no to jednak po prostu nie mieliśmy jakby właśnie żadnego shorta, a tutaj jakby no właśnie D001, czyli rzeczywiście jakby no właśnie no insider zajmujący się ogólnie animacjami, rzeczywiście jakby właśnie udzielił nam pewnych informacji, które według mnie mogą naprawdę zwiastować o cudowności tego shorta. Mianowicie według jego informacji, przed właśnie specjalnymi pokazami właśnie rzeczywiście w El Capitan Theatre, czyli w teatrze, w którym się odbywają rzeczywiście no, wszystkie największe premiery Disneya, rzeczywiście przed pokazami Królewny Śnieżki, które zostały, jak się okazuje, właśnie opóźnione, czy tam rzeczywiście zmienione po tym, jak rzeczywiście Śnieżka dostała falę kontrowersji i mało zarobiła, no to wiadomo, że po prostu Disney chciał zarobić więcej już po tych kontrowersjach, żeby ludzie po raz kolejny pokochali ten film, a wiadomo, ta Śnieżka nowa była po prostu słaba i no nie była dobrym filmem, ale jednak rzeczywiście no właśnie rzeczywiście, kiedy ja to czytałam, no to te pokazy miały się odbyć, ale rzeczywiście już się rzeczywiście odbyły, były jakieś 2-3 dni temu, właściwie nie 2-3 dni temu, były dokładnie wczoraj, kiedy to nagrywam, odbywały się specjalne pokazy i według właśnie doniesień tego D001, no to rzeczywiście no właśnie miały się tam odbyć, a teraz oczywiście się odbyły, jeśli to już rzeczywiście było, według jego informacji oraz przecieków rzeczywiście z tego El Capitan Theatre, czy tam raczej nie przecieków, tylko oficjalnych zapowiedzi z tej premiery i oficjalnych relacji, no to jednak rzeczywiście przed tymi pokazami Nowej Królewny Śnieżki, no to rzeczywiście właśnie była krótkometrażówka VERSA. I mam nadzieję, że będą z niej przecieki, bo zapowiada się ona naprawdę ciekawie. Według właśnie tych informacji będzie, a raczej jest to właśnie rzeczywiście krótkometrażówka, która właśnie opowiada o parze, która musi się właśnie zmierzyć z poczuciem winy oraz żałoby. Rzeczywiście właśnie, no, właśnie ta krótkometrażówka będzie właśnie o nich, o tym, jak się mierzą rzeczywiście nie tyle z winą, co ciekawe, tylko po prostu z żałobą. O tym, jak się mierzą z żałobą i ostatecznie jak po prostu rzeczywiście ich zmartwienia idą w dal, kiedy rzeczywiście jakby właśnie no, dołączają do samych siebie w nieskończonym kręgu kosmicznego życia, jak to po prostu rzeczywiście zostało określone. No i kurde, po prostu ta krótkometrażówka jest właśnie oznaczona jako PG, czyli po prostu rzeczywiście 13+, a właściwie nie 13+, tylko tak 7-8+, o PG-13 to jest po prostu rzeczywiście jakby właśnie dla 13-latków, a PG to jest raczej dla 7-latków, od 7 lat, ale jednak rzeczywiście no, widać, że ta krótkometrażówka, jak to przystało właśnie na nowe animacje Disneya i Pixara, no to jednak po prostu mierzy się po prostu z tematyką śmierci, że mamy męża, czy tam żonę, czy jednego partnera, który po prostu rzeczywiście, która lub która rzeczywiście umarł, czy tam umarła i ta druga połówka nie umie sobie z tym poradzić, a pod koniec też umiera i po prostu dołącza do rzeczywiście tej drugiej połówki w niebie swego rodzaju, rzeczywiście zależy od tego, czy ktoś jest wierzący, czy nie, ale jednak w takim niebie, w takim kosmosie dołącza. No i to jest super wizja po prostu, że w Disneyu będziemy faktycznie mieli pokazane, jak wygląda niebo, przy czym jakby Nie będzie to dosłowne niebo, tylko rzeczywiście będzie to kosmos, ale dla racji tego, że jestem chrześcijanką, no to jednak po prostu super to się będzie oglądać tą interpretację nieba, nawet jeśli nie chrześcijańską, to jednak fajnie będzie zobaczyć taką alegorię nieba w tym shorcie. No to jeszcze poważna tematyka, że będziemy tu mieli właśnie dwójkę małżeństwa, którzy po prostu muszą się mierzyć z tym, co się im przydarzyło w życiu, no i po prostu jak muszą się po prostu mierzyć dosłownie ze śmiercią, no to jednak po prostu rzeczywiście będzie to naprawdę, naprawdę coś cudownego. No to jeśli chodzi o estetykę tego kosmosu, to stawiam, że będzie to też rzeczywiście no właśnie podobny vibe, co właśnie rzeczywiście właśnie scena z Wiktorem i Jace'em z serialu Arcane, którzy byli w kosmosie, ponieważ no, nie oglądałam Arcane w ogóle tego serialu, a możecie napisać w komentarzu, jeśli któryś z was, któryś z komentatorów jest właśnie fanem Arcane, możecie o tym napisać w komentarzu, a jednak tam właśnie rzeczywiście przyjaciele, których rzeczywiście fandom shipuje, czyli właśnie Jace i Wiktor, no to jednak po prostu rzeczywiście umarli i oni trafili że razem do kosmosu i rzeczywiście żyli tam sobie we wieczności razem i rzeczywiście no myślę, że to będzie miało bardzo podobny vibe i że też będzie taka kosmiczna atmosfera, ale rzeczywiście no właśnie ostatnia wiadomość na temat tego shorta jest to, że ma go właśnie wyreżyserować Malcolm Pierce, czyli rzeczywiście no właśnie no, reżyser, który wcześniej właśnie pracował, między innymi właśnie rzeczywiście przy Vaianie, robił jako supervising animator, czyli po prostu, czy tam supervising producent, nie wiem, ale w każdym razie miał jedno z większych stanowisk zarówno przy Vaianie 1, jak przy Vaianie 2, czyli tym słabym sequelu, o którym wolałabym nie mówić, ale jednak, który jednak istnieje niestety, ale jednak pracował on też między innymi przy Zaplątanych, przy Rakiety Mocy 2, a więc jakby pracował on praktycznie właśnie przy większości rzeczywiście filmów Disneya, które teraz obecnie wychodzą, o ile nie przy wszystkich, z rzeczywiście ery właśnie rzeczywiście digital, która jest od 2020 roku, jak i właśnie rzeczywiście ery revivalu, czyli odrodzenia, która była od 2010 do 2019 roku i która niestety się skończyła w 2019 razem z premierą Frozen 2. I okej, tutaj już właśnie rzeczywiście kończę ten krótki filmik i możecie w ogóle napisać w komentarzu, jakie wy macie te rzeczywiście teorie do wersji, o czym według was będzie ten short i rzeczywiście jakie macie nadzieje właśnie do tego shorta, jeśli obejrzeliście ten filmik do końca. A ja właśnie bardzo dziękuję wam za obejrzenie, za każde obejrzenie, wyświetlenie, polubienie, subskrypcję, bo naprawdę, naprawdę wiele, wiele to dla mnie znaczy. A ja bardzo gorąco dziękuję wam za oglądanie i pa do następnego filmiku!